Cześć wszystkim, dzisiaj przechodzimy do kolejnego naszego odcinka z serii Polityka T V, ale ogólnie z programu na kampanię wyborczą dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tym razem na lupę weźmiemy e, interwencję Grzegorza Brauna wraz, wraz z Romanem Fritzem. Porozmawiamy o tym, co zrobił Braun w Ministerstwie e, Przemysłu. Porozmawiamy, jakie pytania zadał i dowiemy się więcej o fladze Unii Europejskiej i o tym, co się działo. Zapraszam dzisiaj na dzisiejszy odcinek. Chciałem na samym początku poinformować, że Grzegorz Braun już nie ma immunitetu w Unii Europejskiej, ani już w Polsce, więc już nie jest chroniony prawem. Już może być normalnie, każdy inny człowiek może mieć takie same jakby takie same jakby prawa, ma, będzie miał teraz odpowiadać na wszystko tak samo jak zwykły człowiek, więc on teraz musi naprawdę starać, żeby nie zrobić coś głupiego, bo może za to zapłacić. Ale czy to było głupie? Dobra, porozmawiajmy właśnie o tym. E, Grzegorz Braun siódmego dnia maja wraz z posłem Romanem Fritzem przeprowadził kolejną interwencję poselską. Ostatnio pamiętamy jak i ich wybryk w szpitalu w Oleśnicy, ale teraz nie o tym. Przechodzimy do naszego tematu wczorajszego dnia, czyli interwencja posłów na Sejm. E, Grzegorz Braun oraz e, pan poseł Roman Fritz wkroczy, wtargnęli jakby do Ministerstwa Przemysłu i chcieli porozmawiać z, z przewodniczącą na temat, temat w sprawie węgla, czemu są zamykane kopalnie, o wiele innych w sprawie kopalni tematów. Na samym początku jakby zwykli pracownicy lub i recepcja nie bardzo chcieli rozmawiać z Grzegorzem Braunem i jego kolegą, ale końcowo już przedstawili się i zaprowadzili do wiceprzewodniczącej, dlatego, bo przewodnicząca instytutu akurat była dziś na jakimś ważnym spotkaniu, więc, e, więc jej nie było po prostu. Więc trochę Grzegorz Braun wraz z Romanem Fritzem poczekali, ale się doczekali i w końcu porozmawiali jakby z kimś, kto teraz jest e, naczelnikiem w tym czasie. To samo, bo podobna była sytuacja w Oleśnicy, w której też nie było e, jakby głównego dyrektora, tylko, tylko była za, zastępca. Więc teraz tak.
Oto są tematy, które poruszyli Grzegorz Braun oraz pan Roman Fritz, który był przewodniczącym interwencji. I to są tak, kwestie likwidacji kopalni. Roman Fritz pytał o plany rządu wobec sektora węglowego, w szczególności Jastrzębskiej Spółki Węglowej i Polskiej Grupy Górniczej. Podniósł temat wzrostów kosztów likwidacji sześciu kopalni z czterech miliardów złotych do dziewięciu miliardów złotych w ciągu dziesięciu lat. Podporządkowanie polityki przemysłowej Unii Europejskiej, kwestionował wpływ polityki unijnej na decyzje krajowe, sugerując, że likwidacja kopalń jest elementem narzucanej przez Brukseli polityki. Niezależność energetyczna Polski. Zda- zadawał pytania o to, czy rząd planuje odejście od węgla, mimo że Polska posiada duże zasoby, co jego zdaniem zagraża bezpieczeństwu energetycznemu kraju. I tak były te pytania i wiele więcej pytań. Oczywiście Ministerstwo Przemysłu nie odpowiedziało na te pytania, tylko powiedzieli, że w drodze pisemnej odpowiedzą posłom e, w ciągu czternastu dni. A jak ja na to patrzę? Ja na to patrzę pozytywnie, bo według mnie powinniśmy zostać przy węglu, nie powinniśmy zamykać kopalni. Grzegorz Braun jak zwykle zrobił to w swoim stylu, czyli nie patyczkował się, nie próbował nic robić, tylko od razu wchodzi i to właśnie można na tym trochę tracić, bo niby na tym publika na niego patrzy i w ogóle, ale może na tym właśnie stracić, jak widzimy, e, co się stanęło. Przez te jego wybryki nie ma go już, jak nie jest chroniony immunitetem w Polsce, nie jest chroniony immunitetem w Unii Europejskiej, już jest po prostu, nie ma immunitetu, co go, co dla niego jest, jakby można powiedzieć, strasznym, straszną rzeczą, bo jak będzie więcej takich interwencji, no to nie będzie już łatwo, nie będzie. No ale no, jego interwencję na pewno popieram, patrząc na to, że to była mądra interwencja. W Oleśnicy powiedziałbym, że byłaby dobra, gdyby nie to, że Grzegorz Braun wraz z Romanem Fritzem nie pozwalali tej pani leczyć ludzi. Pomimo, że może mordowała dzieci, jak wiemy o tym, to jest straszne, ale to mógł, trzeba było coś inaczej zrobić. Ona, bo wtedy też mogli coś pacjenci zginąć, niby nie zginęli, ale mogło się coś wtedy stać. I wtedy mógł być na przykład Braun osądzony o to, że to on wspomógł tego, że ktoś umarł. Dorosły, czy dziecko, czy ktokolwiek. Więc teraz tak, przechodzimy dalej. I jakby można było już skończyć ten odcinek, ale nie. Grzegorz Braun wraz z Micha, wraz z Romanem Fritzem wyszli, u, powiedzieli kilka rzeczy telewizjom, e, na przykład T V N-u, odpowiedzieli na kilka e, rzeczy i następnie zaczęli robić swój główny plan, którego się nikt nie spodziewał. A bo, bo Grzegorz Braun mówi, a tymczasem, a co zrobił tymczasem? Właśnie, kiedy miał już wychodzić pan Grzegorz Braun, bo już każdy myślał, że będzie wychodził z, wraz z posłem e, Romanem Fritzem, ale nie, nie, oni nie wyszli. Oni nie wyszli, oni zostali. Zobaczyli, że jest, co zobaczył w sumie Grzegorz Braun i mówi, a tymczasem, i ściągnął flagę Unii Europejskiej, e, wziął, powiedział, że to nie ma szans, żeby to było tutaj u nas w Polsce, że to jest Polska, a nie Bruksela. I na szczęście takie państwo nie istnieje i nigdy nie będzie istnieć. I precz, i przypomniał, precz z eurokomuną, precz z eurokołchozem, precz z żydokomuną. Jego znane hasła, które cały czas powtarza. I nawet gdyby tylko ją zdjął i nic z nią nie zrobił, to by nic nie było aż takiej afery, jak teraz jest. Wszędzie w T V P mówią Grzegorz Braun, Grzegorz Braun, ale tak to jest afera z powodu tego, co zrobił. Na samym początku wziął tą flagę, jeszcze mimo tego wziął tą flagę, wytarł o nią buty, zaczął bardzo krzyczeć na tych ludzi na temat Unii, zaczął krzyczeć na tą flagę, że to nie ma praw obywatelskich, to w Polsce nie jest żadnym niczym chronione. I zaczął, podeptał tą flagę, wytarł sobie nią swoje buty, obuwie, wytarł ją i wychodzi. Wsadził ją do pudełka, a następnie wraz jeszcze z Martą Czech i innymi posłami Konfederacji Korony Polskiej jakby rozporządzili to, że musi być konferencja prasowa. A na tej konferencji prasowej, która trwała dwadzieścia minut, wziął, pod, wziął benzynę Grzegorz Braun, podpalił flagę Unii Europejskiej i tak to zostawił. I ta flaga tam płonęła. I na tym może Grzegorz Braun strasznie stracić, bo gdyby jeszcze, bo teraz to jest trochę wandalizm, to wygląda, jakby to był wandalizm, no bo wziął flagę, ukradł ją z ministerstwa, e, z Ministerstwa Przemysłu, podeptał ją, wytarł sobie nią obuwie i ją podpalił. Tym bardziej w ten dzień, w który stracił immunitet. A więc mm, jak to będzie z Grzegorzem Braunem, tego nie wiemy. Czy będzie tworzył jeszcze jakieś interwencje? Raczej tak. Nie sądzę, żeby ktoś taki jak Grzegorz Braun, który naprawdę jego poglądy są takie, że on na coś chce na siłę zrobić, to on to będzie próbował robić. Nieważne, czy zostanie prezydentem, czy nie zostanie, ale on to i tak będzie próbował robić. A przechodząc, kończymy ten odcinek. Dziękuję za wcześniejsze odcinki. Jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jak nie, to łapkę w dół. A jak e, chcecie więcej tego materiałów, to dajcie subskrypcję wraz z dzwonkiem. I chciałem coś jeszcze powiedzieć, tak na szybko.
Że bardzo dziękuję, bo ten kanał mnie bardzo motywuje i tworzy to, że coraz więcej będzie odcinków. Za niedługo będą odcinki najprawdopodobniej na temat sportu i w ogóle wielu więcej rzeczy. Mamy tu pomysł stworzenia dziennika wyborczego i dziennika politycznego raz na jakiś czas. A dzisiaj, może jeszcze jutro najprawdopodobniej, będziemy rozmawiali o kto zostanie nowym papieżem. A czy dzisiaj dowiemy się, kto będzie nowym papieżem? Oto właśnie jest pytanie. Jak będzie, jak ktoś zostanie papieżem, to oczywiście będzie od razu film, kto został nowym papieżem i szybki skrót, kim on jest. Więc tak, na razie mówię Wam do widzenia i widzimy się w następnym odcinku.